Masz, dłub. Dłub złotóweczkę.
No gdzie masz tą złotówkę?
Tutaj. Ale czekaj, stój na chwilę, mam dla ciebie...
A, jest.
Czekaj, stój na chwilę, stój, stój, stój.
A, mam.
Mam dla ciebie ważną informację.
No.
To jest bardzo dobrze, że tu stoi.
No.
Byś poczekał do jutra, do pojutrze. Jak zabraknie, to wiesz, że tu masz. To jest dobry patent. Jak jutro ci zabraknie...
Ty tutaj to piątkę tutaj daj, a nie tego.
A jak ci jutro zabraknie, to lepiej do jutra poczekać.
A ja jeszcze zaraz za dzisiaj idę na wieczór sobie kupić. Ja skonam. No już, dobra, nie.
Dobra, bierz to, jak coś ci zależy.
O kurwa. No to chuj. Już wziąłem.
No bierz, no na co czekasz?
Nie, nie wybiję tego.
Dawaj, no co ty? Siły.
Do tego jest młotek potrzebny, kurwa, zapomniałem młotka wziąć.
Dobra, bez młotka, ty masz siłę.
Jest.
Jest, udało się.
Nie, skrobać trzeba.
Czekaj, bo ja nie widzę, pokaż mi, bo kamera nie łapie.
O, z asfaltem od razu, nie przyjmą mi. Kurwa, to co on wyprawia, no. Z asfaltem od razu wyrwałem.
Będą mieli z asfaltem, bardzo fajną. Dobra, to powiesz, że taka była. Taką ci dali, powiedz, w sklepie. Taką ci wydali, powiedz, resztę.
Cholera jasna.
No co, to wyskrobiesz papierem szklistym.
Kurwa, ale zrobił. Taka fajna złotówka.
No trudno, dziękuję, pozdrawiam.